Na terenie warsztatów realizowane są zajęcia dla zawodów technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki i technik rolnik. W naszej szkole młodzież może uzyskać uprawnienia związane z prawem jazdy kategorii B, czyli nauka jazdy samochodami osobowymi, prawem jazdy kategorii T, czyli nauka jazdy ciągnikami rolniczymi. Również prowadzone są kursy bezpiecznej obsługi kombajnu zbożowego. Prowadzimy kursy stosowania środków ochrony roślin. Zawodu rolnika nie da się nauczyć podczas zajęć w klasie, dlatego szkoła dysponuje bardzo szeroką bazą dydaktyczną. Duża część zajęć, jeżeli chodzi o technik rolnik, o zawód technik rolnik, prowadzona jest na terenie pola z maszynami nowoczesnymi, którymi szkoła nasza dysponuje.
W naszej szkole jest trochę jak w mieście, a trochę jak na wsi. Trochę jak w trakcie nauki, a trochę jak na wakacjach, ponieważ cała placówka znajduje się na obrzeżach Białegostoku i mamy bardzo blisko do centrum, ale również mamy obok siebie wspaniałe zielone obiekty, dzięki którym możemy poczuć się jak na wakacjach.
Nasza szkoła posiada gospodarstwo rolne. Tak naprawdę jest to pracownia produkcji rolniczej, w której hodowane są zwierzęta. Mamy również stawy hodowlane, w których w tej chwili hodujemy karpia. Jest i szczupak, są inne rybki, no ale przede wszystkim jesteśmy nastawieni na produkcję karpia. Posiadamy bardzo ładną, nowoczesną szklarnię, w której tak naprawdę uczniowie architektury krajobrazu odbywają swoje zajęcia praktyczne. No i tam uczą się tak i gatunków, i tego, jak postępować z poszczególnymi roślinkami. Posiadamy bardzo nowoczesny park maszynowy, w którym są wszystkie potrzebne maszyny, by prowadzić gospodarstwo rolne. Także infrastruktura tutaj naszej szkoły jest bardzo duża. No i uczniowie, którzy przychodzą do naszej szkoły, nie uczą się tylko w klasach, ale uczą się też w terenie.
Mnie zafascynował kierunek technik rolnik, ponieważ możemy się tutaj nauczyć wiele rzeczy, z którymi nie mamy styczności w domu. Są tutaj konie, bydło mięsne, owce. Nasza szkoła to takie naturalne środowisko do nauki zawodu. Mamy tutaj zwierzęta, maszyny, możemy poczuć się jak na prawdziwej wsi. Możemy nauczyć się obsługi maszyn, postępowania ze zwierzętami, wszystkiego, co będzie nam niezbędne do wykonywania w przyszłości danych zawodów.
Oprócz maszyn znajdujących się tutaj, posiadamy ciągniki New Holland TL90. To są nowoczesne maszyny, nowoczesne ciągniki, służą do nauki pracy maszynami, czyli te ciągniki wykorzystywane są do nauki pracy na polu. Również posiadamy ciągnik John Deere nowy, który służy również do nauki pracy maszynami.